Większość moich filmów na temat Trójcy to tłumaczenia. Jest to spowodowane tym, że większość z tego, co chciałbym przekazać, było już przez kogoś powiedziane w danej materii. Jednego jednak nie zauważyłem do tej pory, mianowicie, by w tym temacie ktoś nakreślał mechanizmy działania, teoretyzując nad umysłem ludzkim. Tak więc dany film jest próbą odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób doktryna Trójcy wpływa na ludzką psychikę. Prędzej czy później osoba, która wierzy w Trójcę, a jest to prędzej niż później, słyszy wyrażenie typu Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Stał się człowiekiem oraz w pełni Bóg i jednocześnie w pełni człowiek. Jakby nie patrzeć, jest to paradoks. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że lwia część, jeżeli nie prawie wszystkie, a jeżeli by się uprzeć, to wszystkie, przypadki paradoksów wynikają z dwóch powodów. Są nimi błąd w rozumieniu polegający na tym, że popełnia się gdzieś tak zwany błąd logiczny lub metafora. Zazwyczaj ludzie nie przyjmują do wiadomości, że coś jest pomyłką, będą mówić sobie i szukać zapewnień, że istnieją pewne ramy rozumienia czegoś. Metafora jest właśnie takim wyrażeniem, które, choć niepoprawne, zachowuje poprawność, jeżeli stosuje się je w danym nakreślonym celu i w ramach znaczeniowych. Przykładowo, jesteś niczym róża. Oczywiście człowiek nie jest różą, ale jeżeli miało się na celu przekazanie czegoś, czego się nie wyartykułowało, jak przykładowo porównanie, że jest się pięknym tak samo jak róża, albo pachnie się tak samo w celu pochlebstwa, to nie jest to zdanie niepoprawne. Są zachowane określone ramy wypowiedzi. Ktoś mógłby źle zrozumieć daną metaforę i pomyśleć, że róża ma kolce, albo że jest czerwona, albo że jest niemrawa, jak roślina, albo że jest przekwitła i czeka ją równia pochyła i temu podobne. Może to być zgodne lub nie z intencją wypowiedzi autora. Tak więc w przekazie metaforycznym bardzo istotne jest trzymanie się ram wypowiedzi i kontekstu. W historii słowo Trójca spotykamy po raz pierwszy u Tertuliana i nie powinno dziwić, że nie stosował on tego terminu w obecnym jego znaczeniu. Dywagował on metaforycznie, nakreślając ramy filozoficzne relacji między Duchem, Bogiem Ojcem i Jezusem. Posługiwał się językiem neoplatonistycznym, by nakreślić metaforę jedności. Niestety, tradycja owych filozoficznych ram tej metafory do dnia dzisiejszego pozostaje neoplatońska.
Co jednak istotne, należy zauważyć, że Tertulian celowo stosował słowo Trójca bez kapitalizacji, czyli z małej litery. Nie twierdził on, że Trójca równa się Bóg. Była to więc metafora, a nie literalność. Jednak jaki jest efekt dosłownego rozumienia znaczeń metaforycznych? Oczywiście takie zachowanie musi prowadzić do zamętu, a ten u normalnego, zdrowego człowieka do unikania danego zamętu. Jest on niwelowany, kiedy metaforę zredukuje się do wąskich ram oraz kiedy wierzy się, że określone osoby, odbiorcy, znają dane ramy. Jaki jest efekt społeczny takiego zachowania? Biblia staje się nieliterarna i nieczytelna. Skoro wykładnia Biblii jest na zewnątrz, a istotniejsze od Biblii są osoby używające biblijnych znaczeń w sposób metaforyczny, to pytanie brzmi, po co takiej osobie Biblia? Biblia przeczytana w sposób literalny, a robi tak większość ludzi, może wprowadzić jedynie w zakłopotanie, że nie zgadza się to z zasłyszaną metaforą. Tak więc trynitarianie odczuwają niechęć do czytania Biblii. I jest to jeden z efektów posiadania Trójcy Świętej jako dogmatu. Po drugie, doktryna Trójcy Świętej buduje olbrzymie zapotrzebowanie na ludzi, wobec których pokłada się nadzieję, że potrafią oni skutecznie używać metafory Trójcy. Presja ze strony konformizacji kleru w danej materii musiała być w takim razie olbrzymia. W jaki sposób można by to wytłumaczyć? Oczywiście coś takiego jak spisek mogło mieć miejsce, jednak zazwyczaj nie rozumie się, że spiski nie są wszechpotężne. Musiał istnieć jakiś mechanizm, który to umożliwił. Według mnie coś, na co najłatwiej jest wpłynąć, a czego zazwyczaj ludzie nie dostrzegają. Chodzi mianowicie o kadry. Nie jest konieczny olbrzymi wpływ, by wywrzeć presję na kadrach. Mogą one samodzielnie się zmieniać poprzez obniżenie prestiżu wykładowcy w koledżach biblijnych przykładowo. Co w efekcie skutkować będzie lawinowym obniżaniem się standardów. Jednak spadek standardów nie mógłby być trwałym wyznacznikiem czegokolwiek. Gdy poziom został już skutecznie obniżony, w XX wieku zaczęła wzrastać coraz mocniej biurokracja i to ona dyktuje, czego powinno się nauczać, a czego nie. Dana sytuacja szkolnictwa wyższego nie tyczy się jedynie jednego typu studiów. Zwrócił na to uwagę w XX wieku Pierre Bourdieu.
W swojej książce Reprodukcja opisał mechanizmy, w dużym skrócie, dlaczego efektem nauczania wyższego jest produkowanie kadry, która jest mierna, co jest wykonalne poprzez obniżenie prestiżu, bierna, do czego niezbędne jest istnienie tony bezsensownych przepisów, ale wierna, co jest uwarunkowane mechanizmami społecznymi. Mianowicie produkt, czyli absolwent tego typu uczelni, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że tak naprawdę jest nikim i niewiele umie. Z powodu swoich nadmiernych oczekiwań przed procesem edukacji, niewspółmiernym z rzeczywistością, rodzi się w nim frustracja. Zwykle frustrację wyładowuje, budując fałszywy obraz siebie oraz poprzez słuchanie pochlebstw na swój temat. Jeżeli dany osobnik nie zostanie obdarowany pochlebstwami, bardzo chętnie pochwali samego siebie. Sytuację konformizacji dokonywanej przez budzenie w człowieku narcyza pogłębia jeszcze rynek pracy. Skutecznie promujący bezczelne, zakłamane jednostki wpisujące w CV doświadczenie, nawet gdy wcale go nie miały. W takim właśnie sztucznym i żałosnym środowisku nie dziwi, że kadra pastorska, księży czy teolodzy są zgodni, przestraszeni, sfrustrowani, łatwi do kontroli i podatni na pochlebstwa. Bardzo łatwo ich urobić, bez wyjątku, na głosicieli szerokiej, wygodnej drogi zniszczenia. Wystarczy zastygmatyzować określone tematy, a sami bez większego zastraszania będą się bali spojrzeć na tematy, które mogłyby tylko pogłębić ich mechanizmy, a które to spowodowały, że są mierni, bierni, ale wierni oficjalnym dogmatom typu Trójca. Z powodu oczekiwań wiernych od osób, które wyznają, że potrafią poruszać się po grząskim gruncie religijnych metafor, znajomość największej z nich wszystkich, Trójcy, powoduje, że owa wiedza i obrona dogmatu Trójcy skutkuje ogromnym podziwem i uznaniem. Nie dziwi więc fakt, z uwagi na opisane mechanizmy, że bycie białym rycerzem wiary wśród samozwańczych, sfrustrowanych obrońców złaknionych jakiegokolwiek zapewnienia sensowności ich edukacji, w umysłach zawodowych magistrów boskości, powiązane jest z apologetyką Trójcy Świętej. Nie ma to sensu z punktu widzenia Biblii, która jasno stwierdza, czego należy bronić. Jednak niestety nie o znajomość Biblii chodzi we wszelkiej maści teologii.
Po trzecie, efektem posiadania tego typu doktryn jest to, że ludzie nie potrafią zauważyć istotności wiary w ich życiu. Skoro wiara jest nieprzekładalna na normalne życie, a mówiąc normalne życie, mam na myśli nieobfitujące w paradoksy, metafory, poezję i wydumane zastanawianie się nad realnością używanych pojęć, to w takim razie wiarę trzeba zredukować do jedynie określonego wycinka w życiu. Dlatego też wiara w tajemnicze, niedookreślone, nieliteralne dogmaty powoduje, że ludzie zamiast rzeczywistych działań będą zmuszeni do działań pozornych. Zamiast rzeczywistego kontaktu z Bogiem będą zmuszeni do rytualizmu. Do uwiarygodnienia tego, co mówię, istotne jest nakreślenie pewnego faktu, który miał miejsce w historii Kościoła. Mianowicie, gdy w XIII wieku dokonał się przewrót w religijności wielu ludzi, takich jak Franciszkanie, Beginardzi, Beginardki, a także z bardziej radykalnych Waldensi, to stanowisko Kościoła okazało się wielce wymowne. Kościół katolicki zastanawiał się, czy ów brak rytualizmu ze strony nowych odłamów w Kościele był już systematyczny, czy też nie. Tak więc papierkiem lakmusowym, a nie powinno to dziwić w związku z tym, co zostało powiedziane, był stosunek do Trójcy Świętej. Jak widać, Trójca Święta to wyznacznik, że próba niehipokrytycznego i pokornego życia była szczera. Prawdopodobnie sam Kościół mógł obserwować powiązanie między jednym i drugim, a nawet częściowe odrzucenie danego dogmatu w XII, XIII i XIV wieku prowadziło do późniejszych wydarzeń, w trakcie których w XVI i XVII wieku trynitariarne odłamy protestanckie były o całe niebo lepiej traktowane niż te podchodzące z rezerwą do danego tematu. Odnośnie tej trzeciej właściwości jej powstawanie można zauważyć w tak zwanym Kościele już za czasów Orygenesa. Twierdził on, że prości ludzie nie są w stanie pojąć, jak to Jezus będący Bogiem nie jest drugim Bogiem. Nie mogą oni zrozumieć wyszukanego metaforycznego języka Orygenesa, który mówiąc, że jest dwóch bogów, tak naprawdę ma na myśli, że jest jedynie jeden. Poniżał on prostych ludzi, wywyższając siebie ponad nimi. Biblia jednak ma dużo do powiedzenia na temat wywyższania się i ostatecznie zostanie ukazane, do czego każdy, który przyjmuje pozycję wywyższania się poprzez traktowanie Jezusa Boga jako metaforę, będzie poniżony. Poniżenie takiego Kościoła, tak zwanych ojców Kościoła, do których należał Orygenes i Tertulian, widać już teraz w obecnym czasie.
Tak więc podsumowując, doktryna Trójcy nie jest jedynie jakąś niegroźną formułką bez znaczenia. Odbiera ona tobie możliwość znalezienia sensu w Biblii. Wpycha ciebie w pogański rytualizm. Odbiera ci możliwość traktowania na poważnie i wprowadzania w życie zasad, jakie ustanowił Jezus w kazaniu na górze oraz tych, które ustanawiał wobec każdego, kto chciał za nim podążać.